Pytanie, na czym opierać w ogóle swoją motywację? Więc przypomina mi się tutaj jeden z ostatnich coachingów, który prowadziłem z osobą. Która przyszła do mnie i chciała podnieść swoją pewność siebie, chciała być bardziej towarzyska z innymi ludźmi. No i trochę zaczęliśmy pracować, patrzeć, o co tam chodzi, przed czym to jest lęk, że nie potrafi być towarzyski tak jak jakby chciał być towarzyski. I w pewnym momencie coś mi zaświtało, że zauważyłem, że, że nie ma za bardzo, za dużej motywacji w ogóle do tego, żeby się zmienić. Nie ma za dużej motywacji do tego, żeby być towarzyski. Więc zadałem mu w ogóle pytanie, dlaczego w ogóle jesteś na tym coachingu? On stwierdził, no jak to po co? No bo chciałbym być bardziej towarzyski. Okej, jasne. Tylko dlaczego chciałbyś być bardziej towarzyski? No bo, bo fajnie się rozwijać. No dobra, a kiedy myślisz o tym, że fajnie się rozwijać, to jaką czujesz motywację do tego? No taką średnią. No dobra, to dlaczego jeszcze chciałbyś być towarzyski? No bo bycie towarzyskim jest fajne. I jaką czujesz motywację, kiedy myślisz o tym, że bycie towarzyskim jest fajne? No taką średnią. Właśnie o to chodzi, że w momencie, w którym mamy słaby motyw, słaby powód, żeby coś zrobić, to nasza motywacja również będzie słaba. Jeżeli będziemy myśleć sobie, że chcemy się roz... chcemy coś zrobić, bo warto się rozwijać, albo bo warto działać na przykład, bo fajnie zarabiać więcej pieniędzy, to te powody, te motywy będą słabe. A słaby motyw to słaba motywacja. Więc jest kwestia tego, że nasz umysł analizuje, jakie działanie przyniesie najwięcej nam korzyści. Więc nawet jeżeli nie mamy problemów z konfliktami wewnętrznymi, to może być kwestia tego, że na przykład nasz umysł dokona takiej kategoryzacji. Dana rzecz, na przykład będzie chodzenie na basen, będzie e, robienie projektu, będzie do tego jeszcze bieganie na przykład. I wszystkie te czynności zostaną przez nasz umysł, będzie nadany im jakiś priorytet. Czy to jest dla nas ważne, czy to nie jest ważne. Oczywiście te kwestie, te cele, które sobie zaplanujemy, które będą dla nas miały najwięcej powodów, będą najwyżej tej, w tej hierarchii. I umysł stwierdzi, że one są najważniejsze. Więc możecie nie mieć problemów w kontekście konfliktów wewnętrznych, ale możecie mieć za mało powodów do realizacji waszego celu po prostu. I, i wtedy pojawi się, pojawi się coś tak, pojawi się na przykład myśl, że chciałbym to zrobić, ale z drugiej strony będzie taka ta motywacja dosyć słaba. No chciałbym, no tak, bo byłoby fajnie na przykład, a w tym samym czasie będziecie mieć różnego rodzaju inne zajęcia. Czytaj Facebook, gdzie tam jest mnóstwo powodów Za tym, żeby iść na Facebooka, bo się czegoś dowiem o swoich znajomych, bo jest od razu natychmiastowa przyjemność, bo jakiś fajny filmik i tak dalej. I mnóstwo powodów. I przez to, że te powody, tych powodów jest więcej, no to nasz umysł określa, że to jest ważniejsze, to jest wyżej w hierarchii. Więc nam to za każdym razem, na przykład kiedy będziemy wchodzić na komputer, to będzie automatycznie nam ręka szła w tym kierunku, żeby kliknąć gdzieś tam zakładkę na przykład Facebooka. Więc największy wpływ na motywację ma oparcie jej na wartościach i powodach, które są dla Ciebie autentyczne i istotne. Autentyczne i istotne. W jaki sposób sprawdzić, czy dany powód jest autentyczny i istotny? Po prostu zadać sobie pytanie, czy ten powód jest dla Ciebie ważny. Nie dla kogoś innego, dla mojego rodziców, nie dla moich znajomych, tylko dla mnie jest ważny, istotny.